Nie ma ich.
Konkretnie te projekty aborcyjne przełożą się na przyszłe poparcie takich partii jak Koalicja Obywatelska, sama Platforma czy też Lewica, bo osoby, które oddały głos oczekując zmian w tych konkretnych obszarach, czują się dzisiaj zawiedzione.
Oszukali.
Ja nie mówię, że te osoby w przyszłych wyborach zagłosują na Prawo i Sprawiedliwość czy Konfederację, bo pewnie nie zagłosują, ale może po prostu w ogóle nie wezmą udziału w głosowaniu.
Może tak będzie, co nie jest złą wiadomością dla wszystkich, którzy są po stronie życia, bo rzeczywiście
Ale jest złą wiadomością dla demokracji, bo niezależnie jakie kto ma poglądy, warto, żeby jednak szedł do głosowania. Tak mi się wydaje, do wyborów.
no tutaj nie ma co ukrywać, to jest święta wojna między cywilizacją życia i cywilizacją śmierci. I ten podział, jak widać, na szczęście nie idzie do końca po linii partii. I tutaj jakby nie ma wątpliwości co do Gwiazdy Śmierci, czyli Lewicy, nie ma wątpliwości co do połowy czy 3/4 Platformy. Natomiast jak widać, konserwatywne wartości są obecne również wśród posłów tworzących obecną większość. Nie pękły te kręgosłupy, udało się nie wprowadzić tego złego prawa, co oczywiście bardzo cieszy, a jednocześnie no, jest świadectwem tego, czy dowodem na to, że ta obecna koalicja rządząca nie jest wcale formacją jednolitą, jest formacją, która bardzo mocno jest skonfliktowana wewnętrznie. I to już widać, będzie widać jeszcze na pewno wiele razy.
Ale pan wierzy w taki...
Rzeczywiście wielki, wielki rząd, no trudno było przebić rząd poprzedników, a jednak obecnym się udało. Także próba tutaj kupowania stanowiskami poparcia. Rzeczywiście nie ma za dużo tych projektów rządowych, ale nie zgodzę się z przedmówcą tutaj w takim totalnie pejoratywnym zakresie, bo fakt, że są procedowane projekty poselskie, to jest bardzo dobra praktyka, której nie było z kolei w poprzedniej kadencji, gdzie wszystkie takie projekty lądowały w zamrażarce i w tej biegunce legislacyjnej, jaka była, nie miały szansy w ogóle merytoryczne, ciekawe projekty poselskie zaistnieć.
To uważa pan, że teraz nie ma zamrażarki?
Także to okazuje się, że projekty poselskie trafiają, więc jest to jakaś nowa jakość.
Dobrze, szkoda, że na przykład te projekty jak projekt Stop
No też jest
Oczywiście
Podwyżkom obywatelski projekt trafił do zamrażarki, a
zamrażarka, no właśnie.
ja
pan marszałek Hołownia projekt obywatelski, gdzie mamy kilkaset tysięcy podpisów złożonych, bo było ponad 100 tysięcy, kiedy składali, ale ludzie się podpisują, to ten projekt pan marszałek poddał, czy skierował do prac na komisji w momencie, kiedy już ceny energii, ceny gazu, ceny ciepła systemowego poszły w górę. To wtedy skierował do prac projekt, który miał zablokować podwyżki. No rzeczywiście nie ma zamrażarki, panie pośle.
nie widzę najmniejszego powodu, żebym miał bronić marszałka Hołownię. Zresztą nasz poseł Konrad Berkowicz wręczył pierogi marszałkowi, żeby do zamrażarki wsadził. Miało nie być zamrażarki, ona oczywiście istnieje. Ale mówię to wszystko po to, żeby łapać jakby balans i nawiązywać do rzeczywistości.
Ale pan też użył tego słowa pęknięcie, pan poseł Smoliński też. Czy pan naprawdę wierzy, że To jest pęknięcie, że jest coś, co może tak bardzo skłócić i podzielić dzisiejszy obóz władzy, że dojdzie do skrócenia kadencji parlamentu, przedterminowych wyborów. Czy oni,
Ja mam...
No, to jeszcze za daleko.
chwileczkę, czy niezależnie od napięć, od różnic programowych, światopoglądowych, gospodarczych, społecznych, jakichkolwiek innych, nic tak mocno nie spaja tej koalicji jak po prostu stołki, jak władza i jak pieniądze.
Oczywiście.
I oni dotrwają, przepraszam, do którego? Do 2027.
Siódmego.
Władza i pieniądze to bardzo mocne spoiwa i rzeczywiście też mieliśmy w poprzedniej kadencji tego dowód. Trzeszczała tak zwana Zjednoczona Prawica, były konflikty, ale dowieźli. Spodziewam się, że może być podobnie teraz. Ale ja bym jedną taką przewrotną tezę postawił, że być może premier Tusk właśnie jest zadowolony z obecnego stanu, z obecnego wyniku. Naprężone muskuły prawie im się udało, ale jednak nie. Co powoduje, bo ja stawiam tezę, że jeżeli przegrzeją skręt ten w lewą stronę Polski, to po prostu poparcie im bardzo spadnie. No, ale Tusk jest doświadczonym politykiem, wie, że nie może iść za programem Lewicy. Podejrzewam, że nie chce iść za programem Lewicy, bo to by oznaczało koniec rządów tej władzy. Więc można powiedzieć, wszyscy są zadowoleni w tej chwili.